Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, jak konsumenci wybierają jajka, na co zwracać uwagę. Wiem, że chcieliście taki odcinek, więc chcę Wam to przedstawić, trochę opowiedzieć, jak to wygląda od takiej strony, od strony głównie konsumenta. Czyli tak, moi drodzy, w pierwszej kolejności na co należy zwrócić uwagę, to jest to, czym się kieruje konsument. Tak naprawdę konsument przy wyborze właśnie odpowiedniego nabiału, tutaj dzisiaj się skupimy tylko i wyłącznie na jajkach. W pierwszej kolejności może być konsumentem, który patrzy tylko i wyłącznie na cenę, czyli wtedy na przykład wybierze jajka klatkowe, nie będzie go interesowało, skąd do końca są te jajka, byleby to było jak najtańsze. No głównie właśnie jajka klatkowe i to z jakichś takich dużych dyskontów typu Biedronka, Lidl i tym podobne. Jeżeli będą moi drodzy klienci, którzy będą patrzyli na jakość, no to oni będą wtedy gotowi więcej zapłacić i dodatkowo oprócz tego będą cenili właśnie tą jakość, żeby oczywiście te kury były w odpowiedni sposób karmione. Mogą być tacy klienci, którzy będą was dopytywać, czym te kury są karmione, na co my zwracamy uwagę jako hodowcy, żeby karmić te kury, więc to są takie rzeczy, myślę, dość istotne, jeżeli chodzi o taką ogólną hodowlę kur. Jeżeli byśmy chcieli sprzedawać właśnie jajka, jeżeli sprzedajemy jajka ze swojego gospodarstwa. Dodatkowo, moi drodzy, również oprócz dwóch tych aspektów, czyli niektórzy klienci patrzą na jakość i cena ich mniej interesuje, niektórzy patrzą właśnie oprócz jakości na cenę. Są tacy, którzy patrzą i na cenę, i na jakość, także tu jest bardzo ciężko stwierdzić, na co patrzą tylko i wyłącznie klienci, ale myślę, że większość klientów jest tak pomiędzy. Każdy by chciał jak najlepszej jakości, ale jak najtańsze. Więc i najlepiej, żeby dostawał, nie wiem, mógł sobie wziąć 10 jajek, wiecie, bo jeżeli jest to, im więcej jajek kupuje, tym my powiedzmy jako hodowcy możemy dać większy rabat, no bo nam się to powiedzmy bardziej opłaca, tak? Czy jako handlarze, czy nie wiem, jest taka możliwość, że wtedy możemy sobie jakoś bardziej na to pozwolić. No a jeżeli sprzedajemy powiedzmy 10 jajek raz w tygodniu, to już nie za bardzo. Niektórzy cenią sobie, słuchajcie, jedzenie, niekoniecznie jajka, ale w ogóle jedzenie z dostawą, są wtedy w stanie na przykład zapłacić za dostawę tego towaru dodatkowo, żeby po prostu nie wychodzić z domu, żeby mieć to wszystko pod powiedzmy przysłowiowym nosem. Więc tutaj tak, w pierwszej kolejności odcinek nagrywam tego samego dnia, także jak widzicie grzęda nadal jeszcze nie jest naprawiona, ale zaraz po odcinku to zrobię. Więc kwestie właśnie, na które należy zwrócić uwagę, to przede wszystkim jest jakość.
Przede wszystkim jest cena tego towaru, żeby była odpowiednia. No i też wiadomo, że każdemu klientowi nie jesteśmy w stanie do końca podpasować, nie jesteśmy w stanie jakby zapewnić tego, czego chce, no bo klienci są różni i też my musimy brać to pod uwagę, że nie każdemu będzie to pasowało. Niektórzy klienci, słuchajcie, następna kwestia, patrzą na wielkość tych jajek. Niektórzy będą chcieli jajeczka mniejsze, albo są tańsze na przykład, albo im nie będzie w ogóle rozmiar przeszkadzał, a niektórzy będą chcieli właśnie jajka duże i będą wtedy mogli za nie zapłacić, albo wręcz przeciwnie, będą chcieli jajka na przykład L-kę czy XL-kę, ale będą chcieli ją w miarę tanio, czyli powiedzmy wybiorą sobie z chowu klatkowego nawet taką L-kę wtedy. A ich nie będzie interesowało, czym ta kura się do końca żywi i takie jajeczko znosi, czy w jakich warunkach żyje. Są również tacy ludzie, którzy bardzo zwracają uwagę właśnie na dobrostan zwierząt i oni będą wybierali tylko jajka ekologiczne, najlepiej od jakiejś, wiecie, jak to się mówi, baby ze wsi, pani ze wsi, która będzie te jajka im sprzedawała, bo ich wtedy interesuje dobrostan tych zwierząt, żeby tym zwierzętom było dobrze. Oprócz tego następny taki aspekt, myślę też dość istotny, dość ważny, jeżeli chodzi właśnie o sprzedaż i tych jajek i na co zwraca uwagę konsument, to jest to, jak on zostaje obsłużony, no bo wiadomo, jeżeli my jesteśmy dla tego, takie logiczne rozumowanie, ale jeżeli jesteśmy dla tego klienta nie do końca, słuchajcie, życzliwi, nie damy mu, nie wiem, nawet nie jakiegoś rabatu, ale nie uśmiechniemy się, czy nie porozmawiamy z nim, nie jesteśmy kontaktowi, ten klient może po prostu do nas nie wrócić, chociaż towar mamy dobry i wtedy się możemy zastanawiać, dlaczego nie wrócił. Również następna kwestia, moi drodzy, jeżeli chodzi o jajka, jest taka, że jeżeli ktoś od nas kupuje ten towar, potem nagle przestaje kupować, bo też tak może się zdarzyć. Z jajkami jest tak, że często jakaś babcia, ciocia ma kury i on po prostu wtedy się zaopatruje u tej osoby i po prostu jakby my tego klienta tracimy. I nie ze względu na to, że mamy zły towar, tylko po prostu zaopatruje się gdzie indziej, no i jak ma jajka za pół darmo albo za darmo od rodziny, no to po co ma płacić, a jeszcze ma niby ze znajomego źródła. Także różnie to wygląda. Niektórzy, słuchajcie, są wyczuleni na przykład na punkcie pieczątek, nie chcą jajek w ogóle z pieczątkami, chociaż jak wiecie, w dużych hodowlach, no niestety jajek bez pieczątek być nie może. Oprócz tego rzecz dość istotna, myślę, na którą o, teraz mi będzie tutaj kura przeszkadzać. Zobaczcie, ile jajek zniosły.
Nie wiem, jak to widać, ale no tu się w piachu bawi kura. Okej, słuchajcie, następna kwestia, myślę, że też również dość istotna, na którą warto zwrócić uwagę właśnie, jeżeli będziemy patrzeć na to, jak klient wybiera nasze jajka, czy w ogóle na co patrzy, to przede wszystkim po pierwsze cena, po drugie jakość, po trzecie jakość tej obsługi, jaką my oferujemy, no i po czwarte myślę taki dobrostan zwierząt i to, czy się nie zaopatruje gdzie indziej, bo my możemy mieć, mówię, towar najlepszej jakości, ale jeżeli kupuje na przykład, czy dostaje od swojej cioci, babci, czy kogoś z rodziny, no po prostu dostanie za pół darmo i nie będzie chciał od nas tych jajek kupować. Co dalej, moi drodzy? Więc to są chyba takie właśnie najważniejsze aspekty, na które ludzie zwracają uwagę. Są jeszcze klienci, słuchajcie, naprawdę są tacy klienci, którzy muszą przyjechać do was, musicie im pokazać, że faktycznie macie kury, bo po prostu nie wierzą, tak? Zostali oszukani czy coś. Też nie ma się co tym ludziom dziwić, bo to jest taki rynek, że dużo ludzi po prostu kłamie, oszukuje, mówi, że ma swoje, a kupuje gdzie indziej, albo no różnie, różnie, przeróżnie to jest, także mówię, różnie to wygląda. Ja wam powiem osobiście, miałem takie sytuacje, że ludzie chcieli do mnie przyjeżdżać. Ja tego nie robiłem, słuchajcie, dlaczego tego nie robiłem? Nie dlatego, że się wstydzę, no bo jakbym się wstydził, to bym pewnie i filmów nie nagrywał, bym wam tego nie pokazywał. Głównie, moi drodzy, też dlatego, że po prostu tutaj często nas nie ma, musiałbym specjalnie przyjechać, to po pierwsze, a nawet jakbym był, no to tym wszystkim opiekuje się taka jedna osoba, o której wam jeszcze nie powiem dzisiaj, ale myślę, że kiedyś wam trochę więcej na ten temat powiem i też bym nie chciał tej osoby starszej niepokoić, że ktoś tutaj przyjedzie, ktoś obcy będzie chodził. No wiecie, po prostu tutaj ludzie mają różne przeświadczenia i dlatego nie, ale mówię, ja się z tym nie kryję, jakby tutaj kurki sobie chodzą po podwórku i są szczęśliwe. Także jak widzicie, tutaj naprawdę klienci, konsumenci mają bardzo dużo różnych wymogów, które chcieliby, żeby były spełnione. A najlepszy produkt to jest taki, słuchajcie, żeby jajko było jak największe, żeby jajko było jak najtańsze, ale żeby było jak najlepszej jakości i żeby kury się żywiły tylko warzywami i zbożem. No kochani, nie da się tak. Jeżeli to jajko jest w miarę, słuchajcie, ekologiczne, jeżeli ono jest w miarę dobre i ta kura jest dobrze żywiona, no to jajko nie będzie siłą rzeczy bardzo tanie. Jeżeli kupujemy jajka po... Tutaj może się dużo ludzi na mnie oburzyć, bo może zdradzam takie tajemnice, ale jeżeli kupujemy jajka po 30 groszy czy po 40 groszy, słuchajcie, no to jak wy sobie to wyobrażacie? Jaka jest produkcja tego jajka? Jeżeli na przykład zobaczcie sobie, ile kosztuje worek zboża, albo nawet w hurcie ile kosztuje worek zboża, no nie ma szans, żeby na tym wyjść, więc to są olbrzymie fermy, olbrzymie molochy, które właśnie kury są nastawione, wiadomo, tylko i wyłącznie na to, żeby niosły jajka.
No i po prostu tak to wygląda, więc tutaj żadnej magii nie ma, a myślę, że głównie właśnie te fermy, kur, no dlatego te jajka też sprzedają w takiej cenie, bo kupują olbrzymie tony na przykład paszy i wtedy im się to zwraca, bo ta pasza jest dużo, dużo tańsza niż jak ktoś, taki mniejszy gospodarz, który kupuje 1, 2 czy 3 worki nawet tygodniowo powiedzmy, no to też jest wiadomo, że drożej. Więc mówię, no tutaj bardzo trudno jest, jeszcze musicie wziąć pod uwagę pośrednika, bo sklep to jest pośrednik, który musi sobie doliczyć cenę. Oczywiście dodatkowo, czy hurtownia musi sobie doliczyć cenę, producent chce zarobić, pośrednik chce zarobić, finalnie płaci klient, ale mimo wszystko musicie wziąć pod uwagę, że jest to ile to jajko musiało kosztować wcześniej po prostu. Też trzeba to wziąć pod uwagę. Ile musiało kosztować u producenta, że w sklepie na przykład kosztuje 30 groszy czy 40, bo jeszcze to jajko trzeba do tego sklepu dowieźć, nie zapominajmy. Ale mówię, to już są takie aspekty bardziej logistyczne, może kiedyś wam o tym opowiem. Tutaj nie chcę za dużo mówić, bo tak jak mówię, dzisiaj odcinek nie o tym, ale jeżeli chodzi ogólnie o konsumenta i o to, jak wybiera jajka, to tak jak wam mówię, głównie patrzy na jakość, na cenę, na rodzaj obsługi w ten sposób, jak my go obsługujemy, to też jest bardzo ważne, myślę, że wraca do nas też nawet nie ze względu na towar, ale ze względu na nas, jacy my jesteśmy po prostu jacy my jesteśmy dla niego bezpośrednio. Więc tak, moi drodzy, jak sami widzicie, nie ma takiej jednoznacznej odpowiedzi, jak klient wybiera i że jest tylko jeden rodzaj klientów, bo rodzajów klientów jest bardzo dużo. I też nie ma co tych ludzi dziwić, dziwić się, że ci ludzie są wścibscy, czy po prostu ci ludzie się dopytują, bo to jest ich zdrowie, to są ich pieniądze, na które oni ciężko pracują, po prostu chcą kupować towary dobrej jakości, no i wtedy oczywiście też będą musieli za nie odpowiednio zapłacić. Teraz jak widzicie, tutaj nie chcę już mówić o takich gospodarczych problemach, ale jak widzicie, problem jest dość duży związany na przykład w Polsce teraz z inflacją, gdzie wszystko idzie w górę, a cena jajka, jak sobie zobaczycie, ile na przykład jakieś źródła podają nawet w internecie w 2015 roku, dużo się nie zmieniła. Naprawdę, dużo się nie zmieniła. Może trochę się zmieniła, ale zobaczcie, no możemy kupić jajko za złotówkę, ale w tym momencie ktoś, kto kupuje jajko za złotówkę, powie, że to jajko jest drogie. Wiadomo, że nie każdy, ktoś powie, że nie jest, ktoś powie, że jest, ale tak uśredniając, myślę, że większość ludzi będzie tak podchodziła do tego na zasadzie, że jajko za złotówkę, no to jest dużo, tak? Bo płacę złotówkę i dostaję jedno jajko. No tak, no ale Na to jajko, słuchajcie, składa się koszt zakupu kury, koszt odchowania tej kury, koszt osoby, która będzie chodziła przy tej kurze, koszt paszy, koszt zboża, bo nie wiem, czy karmimy ją własnym zbożem, czy nie własnym, no ale jak nawet własnym, to musimy jakoś to zboże zebrać, musimy to zboże zasiać. Także to wiecie, to wszystko kosztuje po prostu. No i ludzie myślą, że nie, a no mówię, to wszystko naprawdę kosztuje i dlatego stąd się bierze ta cena jajka. Też wam mogę w ogóle nagrać, skąd się bierze ogólna cena jajka, dlaczego to jajko tyle kosztuje, co się na to składa. Ale to już może w innym odcinku. Na razie to wszystko. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Także na co konsument zwraca uwagę wybierając, podsumowując jajka, to podsumowując jest tak. Po pierwsze na jakość, po drugie na cenę, po trzecie na jakość obsługi, która jest bardzo ważna. Niektórzy klienci zwracają uwagę na dowóz, niektórzy zamawiają przez internet, nabiał czy też inne produkty. Więc to są, myślę, takie główne aspekty, na które zwracają uwagę. Oczywiście też zwracają uwagę, jak klient na przykład inny zamówił ten towar albo znajomy zamówił od kogoś i wtedy się to roznosi pocztą pantoflową na przykład. No tutaj jest różnie to postrzegane. Myślę, że w większości też nie da się do końca, tak jak już wam powiedziałem, skategoryzować, co jaki klient kupuje, bo każdy klient jest inny, każdy ma inne przekonania. Dla jednego się liczy to, żeby ta kura miała dobry dobrostan, żeby żyła w odpowiednich warunkach. Dla drugiego liczy się tylko cena, dla trzeciego liczy się też wielkość tego jajka w dużej mierze. No więc mówię, no trudno jest to ocenić, ale myślę, że tak na takie podstawowe informacji tutaj wam udzieliłem, więc dziękuję wam bardzo. Słuchajcie, jeżeli się podobało, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Mega mnie to motywuje, żeby dalej dla was nagrywać i trzymajcie się. Do zobaczenia, cześć.